Gdyby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamała.
Prawda.
Ale gdyby nie skakała, to by nudne życie miała.
Prawda?
Bo figlować bardzo miło, a bez tego to by było
Nudno.
Chociaż teraz musi płakać, potem będzie znowu skakać. Trudno.
Więc gdy cię dorośli straszą, że tak będzie jak z naszą kózką, powiedz im do ucha prozę.
Ja znam może 20 innych kózek, co od rana do wieczora skakały i zdrowe są, i wesołe, i dalej skaczą. Grunt to, żeby się dobrze bawić.
Przytrzyma, a już jest po 11 i słowika nie ma. Wszystko stygnie, zupka z muszek na wieczornej rosie, sześć komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl z rożna przyprawiony gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się coś zdarzyło, może go napadli, szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli.
Panie Mikołaju, ja sobie w tej chwili tutaj zadam im zadanie, a pan Mikołaj z łaski swojej w tym czasie będzie ich częstował, jeżeli sobie oczywiście na to zasłuży.
Dobra. Jeżeli sobie życzą, to spoko.
Słuchajcie, pan Mikołaj sobie spocznie, bo zmęczony, strudzony trochę.
Ale Śnieżynka też zmęczona.
Śnieżynka w kolanach, chłopczyk. Tak, ślicznie, Śnieżynko. Słuchajcie, wasze zadanie teraz polega na tym. Wszyscy od dzieciństwa słyszeliście na pewno wiersze.